Dzień dobry, witam Was na kanale Od kontenera do eksportera, miejscu, gdzie pokazuję, jak wygląda eksport od środka. Tematem dzisiejszego odcinka będzie marketing wystawienniczy, a dokładniej targi. Chciałabym, żebyś dowiedział się z dzisiejszego odcinka, jak się do targów przygotować, jak pozyskać finansowanie, jak zaplanować to w swoim budżecie marketingowym, a także po co właściwie te targi są. Marketing wystawienniczy to taki rodzaj marketingu, który dostosowany jest zarówno do potrzeb klienta, miejsca, a przede wszystkim branży. Jeśli szykujesz się na targi, to zaplanuj to w swoim zarówno planie rozwoju eksportu, a także budżecie, żebyś wiedział, czy będziesz wystawiającym, czy odwiedzającym. Po co właściwie te targi są? Z naszych wcześniejszych odcinków z tymi, co eksportują, możesz dowiedzieć się, czy firma, zarówno taka jak Eugenius, firma oświetleniowa, jedzie na targi po to, aby uzyskać informacje, czy to o nowym designie, czy o trendach, czy oczekiwaniach klienta. Inne z firm, takie jak Complete Furniture, mówią o tym, że targi to przede wszystkim budowanie relacji, relacji długofalowych, pozyskiwanie nowego klienta oczywiście, ale także dbanie o relacje, które już zostały wypracowane w dobie współpracy, wcześniejszej współpracy eksportowej z klientami z danych rynków. Kiedy zastanawiasz się, jak przygotować się do targów, poza pieniędzmi oczywiście, musisz wysublimować sobie targi, które będą adekwatne do branży. Czy to będą targi krajowe, czy jak to w kontekście naszego rzeczonego eksportu targi międzynarodowe, musimy przede wszystkim zrobić sobie plan, które targi są dla nas kluczowe. Jeśli jesteśmy początkującym przedsiębiorcą w eksporcie, zacznijmy od tego, czy my rzeczywiście musimy na te targi pojechać jako wystawca. Bo przede wszystkim co zbiera się na koszty takiego marketingu wystawienniczego? Otóż są to przede wszystkim zarówno koszty wejścia na targi, czyli bilety wejścia, są to loty, zakwaterowania, są to standy, ale przede wszystkim także również wpisy do katalogu, czy to nasze katalogi, nasze ulotki, które musimy zabrać ze sobą, czy to wysłać próby naszych produktów, żeby na takowych targach znalazły się tak, żebyśmy mogli pokazać swoim potencjalnym odbiorcom, a także wpisy do katalogów, czy inne tym podobne rzeczy. Musimy się też przygotować do tego, żebyśmy wiedzieli, jak z tym potencjalnym klientem, który zjawi się na naszym stoisku, rozmawiać. Czy to będą musiały być informacje o różnicach kulturowych, czy to także jak negocjować z takim naszym potencjalnym klientem. Jeśli chodzi o tłumacza, to koszty oczywiście zabrania go ze sobą będą przeogromne. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy zadbali o to, aby na miejscu takowy tłumacz mógł zafunkcjonować. Czy to wypożyczymy sobie od organizacji, które takowe targi nam przygotowuje, czy to też od organizatora targów, który jest na miejscu. Mamy wiele instytucji otoczenia biznesu, które na pewno będą służyły pomocą. Pytanie, czy takowe targi, jak już wiemy, jakie są koszty, przygotowujemy sami. Mamy firmy, z którymi też my współpracujemy, które nie tylko organizują nam stoisko albo zakup powierzchni naszej marketingowej, naszej targowej, która ma funkcjonować, ale także poza standem zajmują się również dowiezieniem eksponatów czy wysyłką prób. To jest ogromna, przeogromna nasza pomoc, abyśmy my już nie musieli o tym myśleć, zwłaszcza jako przedsiębiorca początkujący w eksporcie, a przede wszystkim w marketingu wystawienniczym. Co zamiast tych targów jest dla nas kluczowe, a na pewno pomocne w kontekście pozyskiwania nowych kontaktów i budowania relacji. Są to również misje B2B, czyli spotkania z potencjalnymi odbiorcami na rynku docelowym. Takie spotkania B2B również przygotowujemy sobie, jeśli jedziemy na targi, nie tylko jako wystawca, ale również jako odwiedzający, bowiem jest to pomoc w kontekście funkcjonowania na rynku. My mamy umówione spotkania i te spotkania odbywamy z potencjalnym, wybranym już dla naszej firmy potencjalnym odbiorcą, potencjalnym kontrahentem. Takowe targi są na pewno miejscem, skupiskiem, gdzie takie firmy się mogą znaleźć w danym czasie, ale misje jako alternatywa i oczywiście mniejszy koszt poza funkcjonowaniem standu może być również pomocne w funkcjonowaniu naszej firmy. Takie spotkania B2B my organizujemy również online'owo. Dzisiaj, kiedy mamy do czynienia z pandemią, wiele razy, wiele lotów, wiele, wiele targów zostaje odwołanych i jest to przeogromny kłopot, bowiem albo mamy zaplanowane spotkania z potencjalnymi odbiorcami, albo wiemy, że ktoś chciał odwiedzić nasze stoisko, albo też po prostu w jakichś projektach jest to kluczowe do realizacji. Dzisiaj w dobie funkcjonowania online i digitalizacji jest to do zrobienia. Ostatnio dla jednej z naszych firm, która produkuje akurat makarony, czyli firmy spożywczej, organizowaliśmy spotkania online'owe. Będziemy chcieli też pokazać Wam na naszym kanale zajawkę, w jakiej formie to funkcjonuje, żebyście wiedzieli, że dzisiaj z poziomu początkującego eksportera spotkania B2B jest możliwe, nie tylko jadąc na same targi, ponosząc większe koszty niż realnie byśmy zakładali. Spotkania B2B na pewno są indywidualizacją przez wzgląd na danego przedsiębiorcę. One są wyjątkowe dlatego, że jest sobie jeden producent i potencjalni odbiorcy skompensowani dla jego branży i też jego potrzeb i oczekiwań. Bowiem w przypadku spotkań B2B i misji organizowanych grupowych w kontekście danej branży, czy to branży drzewnej, spożywczej, kosmetycznej, metalowej czy IT, mamy wtedy do czynienia ze spotkaniami typu takie speed dating, kiedy spotykają się wszyscy w jednym czy to hotelu, czy sali konferencyjnej i wymieniają się z potencjalnymi odbiorcami firmy producenckie co ileś minut. Mają wtedy rozmowy. Te rozmowy są krótkimi spotkaniami, które przenoszą się później oczywiście na dalsze funkcjonowanie, jeśli takowy potencjał jest. W przypadku indywidualnych, czy to takich online'owych, które przygotowujemy zamiast wyjazdów już takich stricte wylotów samolotowych i spotkań docelowo w rynku docelowym, mają to przewagą tych spotkań B2B online'owych jest to, że dzisiaj spotyka się producent i on ma przed sobą 3, 4, 5 potencjalnych wysublimowanych, zainteresowanych jego produktem czy usługą potencjalnych odbiorców. Z online oczywiście niekiedy jest tak, że podczas tych spotkań przenoszą się już rozmowy dalej i też bywa tak, że potencjalny odbiorca chce przyjechać zobaczyć naszą fabrykę. Właśnie w kontekście przyjazdów też istotnym dzisiaj jest to, że jeśli odwołują nam targi, co my możemy zrobić, żeby takowe rozmowy mogły się również toczyć. Poza targami, czy to bycie jako wystawca, czy to byciem jako odwiedzający, tak jak wspomniałam, możemy odbyć spotkania B2B. Czy B2B dla branży, czy to meblowej, spożywczej, IT, metalowej, transportowej, jakkolwiek takiej, która Was interesuje, ale też B2B dedykowane dla Waszego przedsiębiorstwa. Co więcej, jeśli po takich spotkaniach dojdziemy do sytuacji, że klient dalej jest zainteresowany współpracą z nami i na wejście na nowy etap, co my możemy zrobić, jeśli nie będziemy mogli polecieć, bo sytuacja z pandemią się pojawi, albo będziemy chcieli przyspieszyć nasze funkcjonowanie. Może być też tak, że klient będzie chciał zobaczyć, jak funkcjonuje nasza fabryka i jak odbywa się produkcja. Co my dzisiaj możemy zaproponować, aby było to szybkie, a nadal miało wartość taką, jeśli klient by mógł do nas przylecieć. Otóż stosujemy dzisiaj w dobie pandemii coś takiego jak online'owe łączenia z fabryką. Nasze możliwości dzisiaj digitalizacji powodują, że my możemy pokazać, jak funkcjonuje nasze przedsiębiorstwo, jak odbywa się produkcja, jakim systemem, jaką technologią, jeśli ona nie jest oczywiście w żaden sposób utajniona. Możemy pokazać, jak funkcjonuje nasze laboratorium, czy jak funkcjonują nasze pozostałe zasoby, które są kluczowe. Taką sytuację mieliśmy w przypadku firm korporacyjnych, które zakupują, kontraktują towary. One chcą zobaczyć, jak surowce przechodzą przez laser, jak przygotowana jest jakość danego produktu. To jest kluczowe już na dalszym etapie funkcjonowania z klientem i budowania dalszej relacji, a tym samym zamykania procesu kontraktacji chociażby. Co więcej dzisiaj, żeby nie ponosić kosztów samych wystąpień targowych możemy zrobić coś takiego również jak showroomy. Nasze dzisiaj funkcjonujące showroomy meblowe funkcjonują chociażby w Emiratach, gdzie produkty państwa, chociażby tutaj w przypadku firm meblowych, takie jak fotele czy kanapy, funkcjonują w danej powierzchni i ci potencjalni odbiorcy przychodzą, zaznajamiają się z towarem i mogą kontaktować później się z nami. Co ważne, pamiętajmy, że przygotowując się do targów i innych wydarzeń, takich, które będą możliwością pozyskania nowych klientów, przede wszystkim musimy odrobić zadanie domowe. O tym mówią wszyscy z naszych wcześniejszych rozmówców w naszym cyklu z tymi, co eksportują. Pokazują oni, że dobrze przygotowany przedsiębiorca to jest klucz do sukcesu. My przede wszystkim i na targach, i podczas spotkań B2B pokazujemy, jak nasz produkt wygląda. Oni mogą go testować, oni mogą testować zarówno jeśli chodzi o firmy spożywcze, czy inne technologiczne. Ci potencjalni odbiorcy zaznajamiają się z produktem i dla nas targi i wszelkie spotkania z klientem to nie tylko pokazanie naszego produktu, ale także informacja o benchmarkingu, czyli o konkurencji, o której mawiamy we wcześniejszych odcinkach, czyli wiemy, jaka jest konkurencja i jaką ma ofertę, to dają przede wszystkim targi. Dają informacje o trendach, o oczekiwaniach rynku, dają też możliwości nam jako przedsiębiorcom zaznajomieniem się z tym, co funkcjonuje w rynku dzisiaj. Są doskonałą informacją taką, która da też możliwości naszym technologom uzupełnienia naszej oferty i naszego portfolio, tak żebyśmy mogli nie tylko zaadaptować produkt, ale również wejść na inny poziom naszych możliwości i naszego zaawansowania technologicznego, jeśli chodzi o funkcjonowanie naszej organizacji. Ważne jest dzisiaj to, jakie pieniądze my mamy i na co jesteśmy w stanie się zdecydować. We wcześniejszych odcinkach, łącznie z odcinkiem, kiedy mówimy o dofinansowaniu z dotacji, odcinek z panią Beatą Wieliczko, czy w odcinkach także z panem Robertem Chmielewskim, który mówi o tym, że korzystać możemy nie tylko z dotacji, ale także z instytucji otoczenia biznesu, takich jak KOWR, czyli Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, czy PAIH, Państwowa Agencja Inwestycji i Handlu, czy jeszcze innych urzędów marszałkowskich dedykowanych w Waszym województwie. One, te instytucje, pozwalają na to, żeby te koszty nawet wyjazdu na targi jako wystawiennictwo mogły być dla Państwa wartością dodaną, a nie bolały tak finansowo, bowiem Urząd Marszałkowski robi stoiska łączone i to oczywiście to są mniejsze koszty albo prawie żadne koszty, jedynie koszty, które byłyby wartością jako wkład własny.
Mamy takie instytucje jak klaster transportowo-logistyczny, który ma projekt dedykowany typowo na wyjazdy firm na targi i możemy udać się do takiej instytucji, która zarówno zorganizuje misję, jak i też wskaże listę targów, na które można pojechać. Takowe instytucje pozwalają na początkowe wejście w fazę marketingu wystawienniczego, ponosząc jak najmniejsze koszty w swojej organizacji, w swoim przedsiębiorstwie, bowiem nie zawsze każdy może takie środki wydać. Jest to przeogromny koszt. Jeśli dzisiaj możemy skorzystać z dotacji w postaci Go to Brand, dotacji na wyjazdy wszelkie targowe, czy misje, czy spotkania B2B, skorzystajmy z tego. Jeśli możemy skorzystać z Urzędu Marszałkowskiego i oferty Urzędu Marszałkowskiego, która mówi o tym, że pojedźmy wspólnie na stoisko z danego województwa, wystawmy się jako przedsiębiorstwa z danego województwa. Każdy wtedy ma swoją wyaranżowaną powierzchnię dedykowaną tylko dla niego i pod takim jednym wspólnym stoiskiem, polskim stoiskiem możemy zafunkcjonować i też pokazać się, a koszty są wielokrotnie mniejsze. Możemy skorzystać z takiej oferty klastra, możemy z takiej oferty jak KOWR, Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, skorzystać. Możliwości jest wiele. Dzisiaj, jeśli nie mamy wiedzy, na jakie targi pojechać, nie mamy też wiedzy, z czego skorzystać, zadzwońcie do nas, piszcie w komentarzach, my udzielimy tej informacji tak, abyście przeszli przez etap planowania swojego marketingu eksportowego w jak najmniej sposób, najmniej dotykający firmę. Dlaczego te targi są tak istotne? Powiedziałam o wielu możliwościach, powiedziałam o wielu alternatywach, zamiennikach, powiedziałam o funkcjonowaniu targów. Powiem Wam przykłady z własnego doświadczenia, co się takiego wydarzyło, że można by rzec, że to jest ogromna wartość dla naszych początkowych, ale także późniejszych relacji z potencjalnymi klientami. Przykład w Japonii, kiedy mieliśmy sytuację wystawienniczą, gdzie mieliśmy własne stoisko, aczkolwiek stoisko łączone już pod egidą Urzędu Marszałkowskiego z Wielkopolski, pojawił się, już we wcześniejszych odcinkach też mówiłam, pojawił się minister rolnictwa, który zainteresowany był produktami. Takowe produkty zabrał, te produkty, tak jak wspomniałam, ktoś oglądał nasze odcinki wcześniej, wie, zabrał te produkty do testowania i produkty także znalazły się w telewizji śniadaniowej, gdzie testowały blogerki. Nigdy w życiu by to się nie wydarzyło, bo nigdy sytuacja, że możemy sobie zadzwonić do ministra rolnictwa od tak, biorąc telefon bezpośrednio, wygooglując sobie, nigdy w życiu by się to nie zadziało. Poza tym na takich targach, w zależności od tego, kto jest organizatorem, bo w przypadku Foodexu przychodzili reprezentanci, przedstawiciele i zapraszali do takiego zamkniętego pomieszczenia na rozmowy z sieciami. Oni sobie sami robili program wystawienniczych firm, brali producentów, którymi potencjalne sieci handlowe byłyby zainteresowane i przychodziły. Oczywiście ten program dzień wcześniej informowali o tym i na drugi dzień przychodzili po nas i myśmy do takiego pomieszczenia udawali się na rozmowy z potencjalnymi zakupowcami, czy to z Aeona, czy innej japońskiej sieci handlowej. Było to ogromna wartość, bowiem dzisiaj dostać się do firmy, która zainteresowana jest potencjalnie Twoim produktem, zwłaszcza do sieci, i to sieci jeszcze pozaeuropejskiej, w takim trybie bezpośredniego eksportu, to nie zawsze jest łatwa sprawa. I wymaga to przede wszystkim wielkiego zaangażowania i środków, i czasu. Innym przykładem, akurat na Sialu Abu Dhabi były rozmowy też takiego rodzaju B2B speed dating, czy też zapraszano nas na rozmowy, gdzie w dużej sali przygotowani byli sami potencjalni odbiorcy, którzy byli zainteresowani akurat daną branżą. To powodowało, że w danym jednym miejscu mieliśmy około 20 firm, które zarówno ze swoimi wizytówkami, jak i template'ami, bo specyfikacjami, które co do produktów, które ich interesowały, wszyscy byli przygotowani i oczekiwali tylko na nasze możliwości, na wolumeny produkcji, na możliwości adaptacyjne, na przeprowadzenie rozmów i tym samym dalsze procedowanie. Takowych sytuacji na pewno nie zrobilibyśmy z poziomu czy to wygooglowania, czy z poziomu funkcjonowania w naszych zasobach firm, gdybyśmy nie wyjechali i nie mieli możliwości odbyć takowych spotkań. Co więcej, jeśli jedziecie na takowe targi, to przede wszystkim pamiętajcie o tym, że wpisy do katalogu, że przede wszystkim przygotowanie, bo podczas targów odbywają się i konferencje branżowe, i różnego typu prelekcje, abyśmy w pełni wykorzystali poza spotkaniami z potencjalnymi odbiorcami, wykorzystali w pełni program takowych targów. Możemy tutaj jeszcze podać inny przykład, co dają targi. Targi dają przeogromną możliwość zbudowania sobie też wizerunku. Podam przykład firmy Soligrano, która z takim produktem jak Vege Burger w 2019 roku na Sial China otrzymała nagrodę. Nie tylko tą nagrodą mogą się szczycić na tym rynku już azjatyckim, ale to też ma przełożenie na inne rynki docelowe i też na rynku polskim, bowiem ten rzeczony Vege Burger stał się takim przewodnim produktem w firmie, która wcześniej była producentem kasz i ekspandowanych produktów. Także to jest też przeogromna wartość wizerunkowa. Przygotowując się na targi, musimy wykonać przeogromną pracę. Nie tylko jeśli mamy do czynienia z przygotowaniem standu, który musi odpowiadać naszym potrzebom, jeśli chodzi o misję i wizję firmy. Musi odpowiadać oczekiwaniom rynku docelowego przez wzgląd czy do design, czy storytelling, który będzie taki łapiący uwagę i zachęcający do przyjścia, do obejrzenia, co to za producent i ewentualnie dalszej kolejności już, co dla nas będzie kluczowe, zaznajomienia się z naszym produktem czy usługą. Musimy przygotować się zarówno przez wzgląd na przygotowanie i w pełni wykorzystanie programu targów, żeby nie tylko odbyć spotkania B2B, ale odbyć także prelekcje czy konferencje, które mówią o nowych trendach w rynku i oczekiwaniach klienta. Ale pamiętajmy też o tym, że jeśli nasze rozmowy z klientami odbędą się podczas targów, to jest kropla w morzu potrzeb i początkowy start do tego, co się może zadziać dalej. I abyśmy zadbali o tych klientów, którzy pojawią się na naszym stoisku, tak aby było to w pełni wykorzystane. Taka rada na koniec. Jeśli mamy klienta, który przychodzi z wizytówką i żebyśmy w natłoku ilości potencjalnych klientów, którzy się znajdują podczas tych kilku dni targów, nie zapomnieli, który to, i to róbmy od razu informacje pod wizytówkami, spinajmy sobie to, róbmy, nasi klienci często robią zdjęcia i przesyłają informacje: słuchaj Agnieszka, jestem zainteresowany tym produktem, pamiętasz mnie? I on mi wysyła zdjęcie. To mnie też kiedyś nauczyło tego, że rzeczywiście robienie zdjęcia, wizytówki, to było ich takie przyzwyczajenie. My robiliśmy sobie tylko notatki. Ma przeogromne znaczenie w kontekście jakby dalszego budowania relacji. My wiemy, z kim rozmawialiśmy, my wiemy, co to jest za firma, z kim mieliśmy do czynienia i czego oni oczekują. To pozwala na dalszy rozwój naszych relacji w kontekście już rozwoju eksportu. Z dzisiejszego odcinka dowiedziałeś się, dlaczego ten marketing wystawienniczy ma ogromne znaczenie. Dowiedziałeś się, po co są te targi, jakie koszty wiążą się z targami i co jest dzisiaj alternatywą. Dowiedziałeś się także, że te koszty, które musiałbyś ponieść Ty, mogą być dzielone zarówno przez wzgląd na instytucje otoczenia biznesu, a także mogą być dofinansowane z różnych możliwości dofinansowania zewnętrznego, czy to dotacji, czy innych projektów, które są przeznaczone ku temu. Targi mają przeogromne znaczenie. Czy to będą targi, które możemy odbyć realnie, fizycznie w rynku docelowym, czy będą targami online'owymi, czy będziemy musieli skorzystać z alternatywy targów. Wiedzmy jedno, że są one nie tylko budowaniem relacji z klientem, nie tylko budowaniu naszej pozycji w rynku docelowym, ale przede wszystkim pozwalają na rozwój naszego produktu i rozwój naszej firmy. Jeśli macie pytania, jeśli chcielibyście się dowiedzieć, jakie targi są dla Was istotne, z których z nich skorzystać, a także co zrobić, żeby ponieść jak najmniejsze wydatki w kontekście marketingu wystawienniczego i jak się najlepiej do niego przygotować, piszcie do nas, czy to na skrzynkę mailową, czy to w naszych komentarzach. Dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnym odcinku.